Dobry wieczór.
Grzegorzu, czytając Zagadkę, miałem nieodparte wrażenie, że w tej grozie odwróconej, nieco groteskowej pobrzmiewają jakieś takie toporowskie ślady. Czy Topór jest jakimś punktem odniesienia literackim dla twojego pisania?
Jak byłem mały, to go czytałem, ale wydaje mi się, że jest, nie czytałem, ale jest świetnym autorem, ale dla mnie bardziej baśnie braci Grimm i tego typu rzeczy, bo czytałem ostatnio przez to, że jestem tatą dwóch malusieńków, znaczy nim przez to parę lat i tak naprawdę Zagadka jest w pewnym sensie książką dla dzieci, znaczy o dzieciach, dla dzieci. Takie, no takie, nie jest to świat niby odwrócony, ale tak naprawdę nie jest odwrócony, nie jest odwrócony, bo w większości moim zdaniem taki jest świat i to jest strasznie spektakularne.
Książki o dzieciach i dla dzieci, znowu odwracając sytuację, są jednocześnie zawsze książkami o rodzicach, albo szerzej o rodzinie. Nie? I tutaj ta rodzina również jest takim zbiorowym bohaterem. Chciałbyś umieścić tą literacką rodzinę, o której piszesz, na jakimś takim szerszym planie? To znaczy, na ile to jest tylko i wyłącznie figura literacka?
Znaczy to w ogóle nie jest w pewnym sensie figura literacka i w sumie żadna moja książka taka nie była, bo Zagadka to jest książka o domu dziecka na Oruni i przez dzieciństwie urodziłem się na Oruni, to jest taka najbiedniejsza dzielnica Gdańska i mieszkałem dokładnie przy domu dziecka.
Moja mama była nauczycielką w tym domu dziecka i znam do dzisiaj kilka osoby z tego domu dziecka, więc dla mnie ten dom dziecka, szkoła specjalna i tego typu tematy w dzieciństwie, czy tematy ludzi wykluczonych, poniżonych i odtrąconych przez społeczeństwo, była taką sytuacją podwórkową, domową. Więc to jest ewidentnie książka o prawdziwych ludziach, prawdziwej historii. To jest tak naprawdę moja historia paradomowa. Jakby te wcześniejsze książki, które miały w sobie na przykład temat Holokaustu, ten temat był dlatego, że mój dziadek, jego siostra albo byli ofiarami tego właśnie, albo moja żona, moje dzieci i rodzina mojej żony żydowską historię ukrywanej się w lesie pod Rzeszowem. Więc jakby dla mnie zawsze te tematy nie były, to nie było polowanie na temat albo coś fascynującego, tylko to była opcja odrabiania albo przerabiania historii domowych. I tyle.
To właśnie zostańmy tylko przy tym przerabianiu. Chciałam się zapytać o to, jak się pisze po skandalu. Bo to jest oczywiście bardzo duże słowo, ale polemika, która się wydarzyła po twojej ostatniej książce, no myślę, że zaskoczyła środowisko poetyckie, bo zahaczyła o środowiska akademickie, dziennikarskie, krytyków sztuki, antropologów, historyków i historyczki Holokaustu. Czytałam rozmowę z Filipem Łobodzińskim, którą z tobą przeprowadził przy okazji premiery książki, że trochę inaczej to rezonuje w kontekście amerykańskim, ale oczywiście autoetnografią Holokaustu w Stanach Zjednoczonych to jest jakby zupełnie osobna historia, a jednak książkę wydajesz w Polsce. Drugą, która będzie kolejną już, ale książkę zaraz po Karlu, która gdzieś też z tym reprodukowaniem przemocy i reprodukowaniem opowieści o krzywdzie i o doświadczeniu krzywdy i o tych, którzy krzywdę zadają, i o tych, którzy krzywdę odczuwają, to znowu się w zagadce pojawia. No więc jak się zmierzyć ze skandalem?
Myślę, że wspaniale, że to była strasznie błogosławiona rzecz i on jej bardzo się z niej cieszyłem. I summa summarum jakby doszło do tego, że tą rzeczą zajął się Michał Błowiański, czyli dla mnie, ale pewnie nie tylko dla mnie, zajęcie się najwybitniejszą w dziedzinie literatury dotyczącej zagłady i ocalałych z getta. I dzięki temu rzeczywiście dostałem taki imprimatur od Michała Błowiańskiego i od rzeczywiście poważnych badaczy tego tematu. Ale to jest znowu, wchodzimy na temat trochę prywatno-rodzinny, bo ja przez kilka lat, albo nawet więcej, w którymś byłem koordynatorem Amnesty International, to były jeszcze czasy studenckie. I dla mnie historia przemocy, cierpienia była, to nie była tylko historia przeszłości, to była realność. I dla mnie rzeczywiście to jest duży, dobry respons amerykański, brytyjski. Polegał trochę na tym, że tam trochę, wydaje mi się, że bardziej się umie mówić o przemocy i ten temat nie jest aż tak obwarowany. Wydaje mi się też, że wojna w Ukrainie, teraz wojna w Izraelu pokazała, że ta opowieść, historia o przemocy nie jest opowieścią o przeszłości, tylko opowieścią absolutnej teraźniejszości i że te najokrutniejsze, obrzydliwe, bezecne rzeczy są W pewnym sensie w zasięgu każdego z nas, łącznie jego sprawców. Ale tak, to było dla mnie bardzo ożywcze. Myślę, że bardzo... Dzięki temu też poznałem bardzo to środowisko, no bo głównie jestem związany z, jakby pracuję na Uniwersytecie Oksfordzkim i głównie na uczelniach amerykańskich, a nagle poznałem środowisko polskich naukowców braci Zagłady i było to dla mnie jakieś świetne przeżycie. Idę Małgorzata Melchior właśnie, świętej pamięci Michał Głowiński, także Joanna Tokarska-Bakir, także aleluja i do przodu, ale znaczy, cieszę się, że taki temat się dyskutuje. Nie uważam, żeby to był oczywisty temat. W sensie uważam, że to jest totalne pole minowe. Pisanie takie rzeczy jest totalnie na krawędzi, bardzo łatwo wejść w kicz, bezeceństwo, w wykorzystywanie. Znaczy to są super delikatne rzeczy, więc moim zdaniem literatowi nigdy nie możesz mieć pewności, że jesteś uczciwy i że robisz uczciwą rzecz. Jeśli masz taką pewność, to przegrałeś. Jestem o tym przekonany. Tak dla mnie tak skąd idę, czy mówię, że pięknym i z Trupą Trupa, bo jestem też muzykiem z Trupa Trupa, też miałem podobne przykłady, ale prawda jest taka, że rzeczywiście i Trupa Trupa, i moja poezja głównie działa na rynku zagranicznym i jak gramy w Londynie, to mamy sold out, jak gramy w Warszawie, to jest 150 osób, jakby tak jest, jakby nie narzekam, ale jakby trzeba sobie znaleźć swoje miejsce, moje jest bardziej tam, ale cieszę się również, że jestem również sztuka i bardzo się cieszę, że jestem Koreli
W tym, bo książka skonstruowana jest w taki sposób, że tytuły poszczególnych wierszy są tym, czym zamykasz kolejne wiersze. Chciałem cię zapytać o ten wybór tytułowania każdego wiersza po kolei. Czy dobrze odczytuję to jako jakby próbę znalezienia punktu dojścia w każdym z tych wierszy, czy pozostawiasz je w jakiś sposób otwarte czytelnikowi?
Przyznam, że nie wiem, to znaczy dla mnie najważniejsza w poezji jest muzyka, to znowu to chyba jak byłem mały, byłem w szkole muzycznej, skończyłem szkołę muzyczną, znaczy przede wszystkim byłem muzykiem i dla mnie świat od dzieciństwa, świat historii mojej rodziny, czyli świat tragicznej historii mojej rodziny, złączył się z szkołą muzyczną, z piętnem, z Mozartem, z Wienem Brunem i tak dalej. Potem się złączył z prawami człowieka, z aktywizmem społecznym, bo jestem też aktywistą społecznym w różnych tematach. I dla mnie kwestia prawa człowieka, poezja, muzyka połączyły się w jakąś tam ich formę i to jest to, co robię. Dla mnie oczywiście nie mniej znaczy więcej. Przede wszystkim rzeczywiście dlatego, że ten teren tej literatury jest totalnym polem minowym i wypowiadanie tutaj rzeczy jest bez sensu, w sensie, że bo No, naprawdę jakby mogę pisać tylko w ten sposób, nie umiem. Zresztą to naprawdę książka Zagadka prawie tam nie ma zagłady, jest kawałek zagłady pod tytułem Afera Anschiedelgrund w Wiedniu i ACT4, ale to też jest, to zagadka jest rzeczywiście historia moich dzieci, w sensie, że jakby jak ja myślę sobie o przemocy i dla mnie teraz pomyśleć odpowiednim tematem jest przemoc wobec dzieci. I będąc rodzicem, znaczy wiem, że mam pewnym punkcie paranoi, ale jest to na placu zabaw na przykład, więc ja sobie, okej, czy jest tutaj do, w sensie to sobie, że to zło gdzieś jest, w sensie jakby myślisz o to, jakby kto, gdzie, jak, no na zasadzie śledczego, bo ja jestem daleki do oceniania, na zasadzie tego, że bo na zasadzie tego, że kilkadziesiąt tysięcy dzieci, kilkadziesiąt tysięcy dzieci w Polsce rocznie zbite, w sensie i tam to jest jakaś taka rzecz, znaczy mi do pomyślenia, w sensie, że i tej poezji moim zdaniem ja tego nie robię do tej jary, ja suwam do tyłu, nie melodramatyzuję, ja robię wszystko, żeby to było wystudzone emocjonalnie i żeby te tytuły moich po prostu jest takie są, żeby one nie dawały znaczeń. W sensie, bo ja nie chcę nadawać więcej znaczeń. Dla mnie zło jest tak okropne, że powkręcanie zła jest właśnie bezecne. W sensie, więc chodzi o to, że ja mogę tylko jakieś strzępki zrobić i nic więcej. I to potem już jest też za dużo, więc ja też głęboko, ja naprawdę rozumiem sytuację, czyli ktoś mówi, przekroczyłeś to, przekroczyłeś moją wrażliwość, jakby to nie jest sytuacja pod tytułem wszystkie powinni uznać, że to jest szlachetna praca młodego człowieka, który chce dotrzeć. To jest ciężki temat, i naprawdę staram się być tak jak mogę wierny swojej historii, ale przy okazji tego skandalu, o którym powiedziałem, rzeczywiście kiedy taka osoba jak Michał Głowiński daje mi imprimatur, a był polskim profesorem promieniem Marcelem Akademickim, tak naprawdę mógł powiedzieć do mnie, jakby to, co robisz, jest totalnie przekroczenie bezeceństwa, wykorzystujesz historię moją, mojej rodziny i wszystkich. Więc to spadł mi trochę na mnie serca, bo jak powiedziałem, nigdy nie mogę być pewien tego, czy nie wykorzystuję historii mojej rodziny, bo to jest moja rodzina, też nic nie znaczy, mogę ich wykorzystywać, w sensie, że artyści wiadomo, że są wampirzy, prawda? W sensie, że biorą materiał i pytanie jest zawsze trochę o intencję. Kiedyś uważałem, że dzieło teraz jest tajemnicą do autora, nie jest ważne, kto kim jest, jak ja teraz sądzę, że to jest coraz bardziej ważne. Znaczy, czemu ktoś coś mówi, kim on jest i trochę jaką ma intencję. W sensie, więc trochę to coraz bardziej do mnie pracuje pod tytułem czemu ktoś tak pisze, jaką ma historię, jaki ma cel.
Czyli odsłonił nam się kolejny intencjonalista poezji polskiej najnowszej. Dziękujemy bardzo, Grzegorz Kwiatkowski. Odsyłamy do zagadki i linki o zagadki w Polsce.
Dziękuję bardzo. Dzięki.